Cześć, z tej strony Karol Bocian. Jak w Bubble otworzyć jakiś zewnętrzny link albo wewnętrzny link? Jak coś takiego zrobić? Już Ci pokazuję. Na początku zrobimy przycisk, który pójdziemy do strony wewnętrznej, Enter, i jak w niego klikniemy, to po prostu wybieramy sobie Navigation, Go to Page i wybieramy z listy rozwijanej strony wewnętrzne, które mamy właśnie w naszej aplikacji, na przykład resetowanie hasła. Możemy tu oczywiście przekazać różne parametry, również zaznaczyć, czy chcemy otworzyć tę stronę w jakiejś nowej zakładce. Albo mamy drugą opcję, możemy przejść do strony zewnętrznej, więc znowu tu będzie ext, nowy przycisk, przechodzimy do strony innej, na przykład do Facebooka i tu bierzemy sobie Navigation, Open an External Website i wpisujemy sobie, gdzie chcemy przejść. Możemy to oczywiście wyciągnąć z bazy danych. Też możemy zaznaczyć, że przechodzimy do nowej zakładki, otwieramy tę stronę w nowej zakładce. Co zostało nam zrobić? Preview i zrobić testy tego. Enter, klikamy sobie, przechodzimy do strony Reset P W, do naszej wewnętrznej strony z naszej aplikacji, wracamy, klikamy Ext i przechodzimy do zewnętrznej strony, czyli do Facebooka. I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś aplikację, napisz koniecznie do mnie maila lub zostaw komentarz. Cześć!